Dzień dobry, witajcie kochani o poranku. Zapraszam Was do naszej codziennej gimnastyki, do pięciu rytuałów tybetańskich. Cieszę się bardzo, że możemy spotkać się w kolejny dzień, żeby wspólnie razem poćwiczyć, żeby wspólnie razem zrobić coś dobrego dla swojego ciała, poruszać nim, uaktywnić je i wywołać ogrom energii i sprawić, żeby to nasze ciało mogło być piękne, zdrowe, młode i sprawne każdego dnia. I to jest bardzo ważny powód, dla którego wykonujemy tę gimnastykę. Potwierdzi to Iwonka, która już się stawiła na czacie i potwierdzam to osoby, które wykonują te ćwiczenia każdego dnia już od kilku tygodni, miesięcy, a nawet lat. I jest kilka takich osób, które meldują się tutaj regularnie i które nawzajem wymieniają się dobrą energią po to, żeby wesprzeć się w tym, żeby wytrwać właśnie. Dlatego zachęcam Was do tego, żeby dołączyć do naszej fantastycznej ekipy ludzi pozytywnie zakręconych i razem z nami każdego dnia rozkładać matę i przez te kilkanaście minut poćwiczyć. To jest niezwykle ważne dla ciała i ten ruch jest naprawdę potrzebny, zwłaszcza wtedy, kiedy jesteśmy coraz starsi. Im więcej mamy lat, tym więcej ruchu potrzebuje nasze ciało, żeby nie zastygać, żeby nie powodow- żeby napięcia nie powodowały, że nasze ciało będzie coraz mniej mogło się ruszać i żeby nie powodowały one bólu w naszym ciele. Dlatego właśnie trzeba się poruszać, trzeba się gimnastykować. Wybierzcie, jaka gimnastyka jest dla Was najkorzystniejsza. Myślę, że rytuały są fantastyczne. Spróbujcie. Jeżeli to z Wami rezonuje, to jak najbardziej dołączcie do nas. Iwonka pisze, że jest fantastycznie i energia płynie. No właśnie, to jest to, oprócz gimnastyki jeszcze ta energia. Także zachęcam Was do tego, żeby ćwiczyć. Skupiamy się tu na sobie, na swoim ciele, żeby wykonać każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości. Dla początkujących zaczynamy od trzech powtórzeń i wykonujemy je przez cały tydzień. Po tygodniu zwiększamy o dwa i w ten sposób do pełnej liczby dwudziestu jeden dochodzimy przez kilka tygodni. I to jest niezwykle ważne. Skupiamy się też na oddechu. No i tańczymy. Taniec intuicyjny, który online jest zawsze we wtorki. Dzisiaj jest więc dzień tańca. Możecie dołączyć o dwudziestej. Dajcie znać informacje, znajdziecie w opisie do tego filmu. Jeszcze woda, niezbędny element naszej gimnastyki i całego dnia popijamy wodę małymi łyczkami przez cały dzień. A zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i wprowadzamy dzisiaj myśl: mój umysł i serce znajdują się w równowadze. Mój umysł i serce znajdują się w równowadze i z tą myślą rozpoczynamy naszą gimnastykę od oddychania. Zapraszam.
Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę, odblokuj kolana, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, połóż dłonie na brzuchu i rozpoczynamy oddychanie, wciągając powietrze nosem. Uruchom mięśnie brzucha tak, żeby wtłoczyć to powietrze głęboko, napełnić brzuch jak balonik i po chwili, rozluźniając mięśnie ustami, wypuść powietrze. I tak licząc do pięciu wdech i do pięciu wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu. Cały czas oddychając, przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy obracać się w prawo i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało już się maksymalnie obróci i dopiero wtedy najpierw obraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż ręce szeroko, przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha, opuść łopatki, ramiona w dół i zaczynamy wirowanie. Oddychając z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich dwadzieścia jeden. Zatrzymaj się. Stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców. Oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie ustanie, to powoli przejdź na matę. Połóż się na plecach do drugiego rytuału. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty. Palce stóp zadarte do góry, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę, pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach, a z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. Trzy. Zamknij oczy i skup się na ciele. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem.
dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Rozluźnij, przewróć się na bok, powoli podnieś i do trzeciego rytuału uklęknij. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o pośladki, głowę opuść w dół. I na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl samą tylko głowę w tył na tyle, na ile jest to komfortowe dla Ciebie, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. Mój umysł i serce znajdują się w równowadze. Czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia.
dwadzieścia jeden. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark w jedną stronę i w drugą. Oddychaj. Poruszaj ramionami. I usiądź do czwartego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, w miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz, głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę, wypchnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. Mój umysł i serce znajdują się w równowadze. Dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Usiądź swobodnie, strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki, weź głęboki wdech, wydech, zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. I do piątego rytuału połóż się na brzuchu. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Ręce możesz oprzeć na łokciach w prostszej wersji ćwiczenia. W wersji oryginalnej oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę, podnieś ciało w górę i na wdech wypchnij pośladki. Skieruj łokcie na zewnątrz, broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. Trzy, cztery, Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Mój umysł i serce znajdują się w równowadze. Dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Z wydechem uklęknij. Usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona daleko do przodu, oprzyj czoło o matę, oddychaj do brzucha i wciągaj mięśnie dna miednicy pod siebie. Powoli się podnieś, popij wodę i do ćwiczenia dodatkowego połóż się na plecach. Nogi pozostają ugięte w kolanach, odstawione mniej więcej o krok od pośladków. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, unieś do góry miednicę, zablokuj ją na jednym poziomie, postaw stopy na palcach i teraz będziemy otwierać kolana i zamykać. Wdech i wydech. Pilnuj, żeby nie opadała miednica w dół przy tym ćwiczeniu. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie.
Opuść miednicę, poruszaj nią na boki, żeby rozluźnić odcinek lędźwiowy i krzyżowy kręgosłupa. Przewróć się na bok. Podnieś, popij wodę i połóż na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na jedną minutkę. Pozostań w pozycji deski tak długo, jak długo dasz radę. I zaczynamy. Unieś ciało w górę, zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy, zaciśnij pośladki, trzymaj sylwetkę mięśniami brzucha. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Oddychaj i uśmiechaj się. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i rozluźnij. Połóż się wygodnie, zamknij oczy, oprzyj głowę na dłoniach i pozwól ciału się zrelaksować. Oddychaj do brzucha i rozluźniaj kolejno poszczególne partie ciała. Zacznij od stóp, następnie rozluźnij łydki, uda, pośladki, brzuch. Rozluźnij odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła. Puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. Podziękuj sobie za dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do Ciebie wraca. Powoli otwórz oczy. Zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się. Popij wodę. I gimnastyka za nami. Dziękuję Wam bardzo za wspólne ćwiczenia. Dziękuję Ci, Iwonko, za Twoją obecność, za wszystkie łapki w górę i za wszystkie komentarze Wam dziękuję. Życzę Wam pięknego, pełnego energii dnia i do zobaczenia jutro o poranku. Pa!